Łukasz Ostrowski, Sento Auta. Dzień dobry. No, na pogodę wpływu nie mamy. Żyćko. Słuchajcie, Air France, czyli Citroën C5, 2.2 diesel, 204 konie mechaniczne, 2012 rok, wersja wyposażenia Exclusive. Z przodu tak, z przodu ma lampy ksenonowe, ma też LEDy do jazdy dziennej, ma czujniki parkowania z tyłu, z przodu, felgi aluminiowe 17, ma nowe opony, czytaj nowe, założone wczoraj, nowe fabrycznie, nowe. Czarny, z tyłu przyciemnione fabrycznie szyby, z tyłu oczywiście też są czujniki parkowania. O, jest hak, klapę ma elektryczną. Słuchajcie, bagażnik jest duży w tym deszczu, zaraz szybciutko idę do środka i tyle. No. Obchód z tyłu, czy on ma LEDy? No, zobaczymy. Będę robił zdjęcia do ogłoszenia, to będzie widać. Będą światła się świeciły. No. Taki oto jest Citroën. Szybciutko do tyłu. Do tyłu. Półskóra i materiał. O, wiadomo, są elektryczne szyby. Jest tutaj roletka, żeby było lepiej. Fotele są fajne, bo to są te fajne. One mają tak, tutaj mają regulację. Fotel kierowcy jest podgrzewany, także ma wentylację. Fotel pasażera jest tylko podgrzewany. Taka lekka dyskryminacja. 243 tysiące kilometrów. Klucze są dwa, jest serwisówka. Dobra, noga na hamulec. Chciałem powiedzieć na sprzęgło. Dobra, odpalamy go. Ciach, ciach, ciach. I teraz tak. Co on tutaj ma? Ma kolorowy wyświetlacz z nawigacją. Ma klimatyzację automatyczną dwustrefową. Ma Bluetooth, tutaj ma tą kierownicę ze sterowaniem. Co on tutaj jeszcze ma? Ma oczywiście tempomat. Zobaczcie. Ma wycieraczki. No, ma wycieraczki. Ma wspomnianą automatyczną skrzynię biegów i bardzo dobrze, bo w takim aucie to tylko na plus. Wersja Exclusive. Wersja Exclusive. Te fotele, ja Wam powiem, one robią robotę. One robią robotę. W to można wsiąść, nie wiem, na strzała do Warszawy polecić, człowiek się nie zmęczy. O, fotel kierowcy, tak, tylko kierowcy jest jeszcze z pamięcią. Wycieraczki są automatyczne, pada deszcz, więc tam szybciej działają. Dlatego, tak jak na początku wspomniałem, Air France, naprawdę kawał wozu to jedzie, jak tu się tą wycieraczkę, o. No, co ja Wam jeszcze o tym mogę powiedzieć? No nie każdy musi jeździć Volkswagenem albo Audi, albo BMW, litości. Jest cała masa fajnych innych samochodów i dzięki za to. I dzięki za to. No, LEDiksy się świecą, Xenoniksy się świecą, dieselek chodzi. Mamy to. C5 2.2 HDI 2012 rok. Automatyczna skrzynia biegów. Hej.